Dzień dobry wszystkim. I po wszystkim. Dobra, jeżeli oglądacie ten filmik, to prawdopodobnie widzieliście, że motor jest już skończony. No i tak postanowiliśmy się trochę po cichaczu, trochę na testy, trochę z obawy przed porażką, nie nagłaśniać tego za bardzo. Przyjechaliśmy na nowy tor, jesteśmy na... Jak to się nazywa?
Midlands.
Midlands Karting, niedaleko Longford, wydaje mi się. Przyjechaliśmy tu w składzie Marzena, Hubert, który jeszcze jeździ, Sławski. No i był jeszcze z nami Adrian P, ale niestety doznał dzisiaj poważnej kontuzji motocykla. Odkręciła się śrubka kontrująca mechanizm luzów zaworowych w głowicy. Motor został totalnie unieruchomiony, także w połowie sesji musiał skończyć. No co ja mogę powiedzieć? Jeździ się chyba wszystkim zajebiście.
Ja też tutaj jestem.
Tak. Sławek, co powiesz?
Dobrze było, kurwa.
Było dobrze. Sławek wykonał ogromny progres. Zaczął jeździć na kolanie. Gość zaczął po prostu czuć teraz zew krwi i tak dalej. No Marzena jak zawsze nasza wierna kibicka.
Tak.
Robi materiały, nakręca filmy i tak dalej. No ale do rzeczy. Jestem tu z tym swoim KX-em, jest po prostu petarda. Motor chodzi jak zegarek, nie ma żadnych absolutnie problemów. Oprócz tego, że Chriska tutaj przyjechał, nie wiem jak on to zrobił, próbował go odpalić i złamał mi kopnik. Chris, nie podaruję ci tego kopnika. To jest super. Motor jeździ bardzo fajnie, po prostu biegi się zmienia jak we Formule 1, bo jest szóstka skrzynia, 29 koni, 60, około 7-5 może kilogramów wagi. No chodzi przepięknie, w zakręty redukuje się, silnik nie hamuje mocno biegami, więc możesz redukować na wysokich obrotach bez obawy, że zacznie blokować tylnie koło. No jeździ się po prostu po S się jeździ, jestem mega, mega zadowolony. Wyszło to tak, wydaje mi się, że jest całkiem nieźle. No problem jest taki, że pali, dużo pali. Ja miałem dzisiaj ze sobą 7 litrów paliwa, fakt, że jeździliśmy się dzisiaj dużo, bo nie było busy na torze. Ale wyssał wszystko, ale nie mam mu tego za złe, bo naprawdę kopie fajnie, nie jeździ się, kurde. Mega, nie? Oponki zdecydowałem się na S, znaczy zdecydowałem się, nie miałem za bardzo wyboru. O, patrzcie, przylałem go trochę z olejem, aż z tłumika trochę podcieka. No ale to nic, lepiej, żeby był bardziej smarowany niż za mało. <clears throat> Oponki S z tyłu, z przodu R-ki. Jak widać, S-ka znosi bardzo fajnie. R-ka troszeczkę gorzej, jest za ciepło na nią. Ale no nie uślizgiwał się, jedzie po prostu jak z nut, także jestem mega, mega zadowolony. Jeżeli ktoś by się chciał zdecydować na dwusuwa na tor, to polecam, bo jest fajna zabawa, naprawdę mega. Nie mam żadnych materiałów z toru, bo mam inny kask, nie mam w ogóle zapięcia na GoPro. Myślałem, że założę szelki, ale zapomniałem o nich. No trudno, następnym razem na pewno coś nagram. Nie mierzyłem też czasu, to był zupełnie tylko test, ale jestem zakochany. Także, no cóż, do następnego.